Przepraszam? Mogę? Wyjdź i zamknij drzwi. Ten kwiat jest dla Ciebie. Zerwałam go w Twoim ogrodzie. O co chodzi? Aż tak źle wyglądam? Nie. Wyglądasz bardzo dobrze. Zrobiłeś mi na ogra, więc pomyślałam, że znów mam przerąbane. Siadaj. Chcę ci powiedzieć, że... Zamieszkasz w innym domu. Na pewno przez te jędzę Onelię, prawda? Owszem, ale jest jeszcze inny powód. Jaki? Jestem wdowcem. Samotnym. I co z tego? To może wywołać nieporozumienia i plotki. Jesteś młoda i ładna. Ludzie powiedzą, że chcecie wykorzystać. Wiem, że nie i to wystarczy. Bóg też to wie, więc nie zwracajmy uwagi na złośliwe języki. Musisz odejść. Onelia zatrułaby Ci życie. A czy ja nie umiem się bronić? Jak się będzie czepiać, dostanie po głowie. Nie chcę, by takie nieprzyjemne sytuacje się powtarzały. Proszę cię, byś pogodziła się z moją decyzją. Robię to dla twojego dobra. Zgoda. Skoro nie mam wyboru, nie chciałabym, by mnie z tobą rozdzielono, jak mojego psiaka ze mną. Błąkał się po ulicy, a ja go napoiłam, pogłaskałam, a on już lizał mnie za to po rękach. Proszę cię. Jeśli taka jest Twoja decyzja, przeniosę się. Kiedy? Dziś. Spakuj się. Dokąd mnie zabierzesz? Do domu sędziego Belardę. Proszę cię, nie. Ten sędzia to krwiopijca. Potraktował mnie jak śmieć. Ukradłaś swoim sąsiadom mleko, a jemu zbiłaś szyby w oknach. Zasłużył sobie. Zabierz mnie gdzie indziej, byle nie do tej bestii. Proszę cię. Nie. Przysięgam, że nie zabrałbym cię tam, gdybym wiedział, że będziesz źle traktowana. Nie ufasz mi? Tak, ale. Sędzia Velarde to człowiek surowy, ale dobry. Tworzą z żoną bardzo dobre małżeństwo. Przekonasz się, że bardzo ją polubisz. To przemiła pani I to ona prosiła, bym cię przywiózł Otworzy przed tobą ramiona i stworzy ci dom Będziesz tam szczęśliwsza i spokojniejsza niż tutaj Daję ci moje słowo honoru Spójrz na mnie Zaufaj mi Ufam ci. Dziękuję za kwiat. Idź po swoje rzeczy. Dobrze. Myślałaś, że zostaniesz tu wbrew mojej woli, a jednak odchodzisz. Tak. I co? Przekonałaś się, że w tym domu jest tak, jak ja chcę. Pozbyłam się ciebie. Jeśli chce mnie pani podręczyć, to traci czas. Tam, gdzie jadę, będę kochana i szczęśliwa. Stara Jędza. Dlaczego nie jesteś w nowym ubraniu? Smutno mi więc w tym czuję się lepiej. Ale mam rzeczy, które kupiła mi twoja siostra. Będziesz mnie odwiedzał? Tak, obiecuję. Przepraszam, jest już pan San Roman z dziewczyną. To jest Mariciu. Witaj Mariciu. Witaj w naszym domu córeczko. Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing Tekst Teresa Włodarczyk Czytał Mariusz Siudziński.